Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Kapik Minecraft, bardzo serdecznie na kanale w kolejnym odcinku z serii Comentery, oh yeah. Okej, dobra, przepraszam, to oh yeah, <laughs> mogło trochę strasznie wyglądać, no ale okej. Wiecie, no. Ale w dzisiejszym odcinku będziemy komentować nową piosenkę Teamu X. Oczywiście komentary zależnie to od Seba i oczywiście Sebo wrócił na YouTube'a, bo w sumie ostatnie piosenki patrzyłem, nie komentował, więc mogliście mnie oglądać, ale to już skomentował, więc w sumie powiem wam szczerze, że ja patrząc na jego kanał dowiedziałem się, że Team X wstawił nową piosenkę, w sumie jeszcze nie wiedziałem, więc no okej. Oczywiście jego filmu nie oglądałem, więc no zawsze jest coś, nie? Ale zobaczyłem Team X nowy ten i to był chyba balet, tak. Nowy ten teledysk, balet i piosenka. Oczywiście wiem, bo o ile się nie mylę, Team X ten, nie? Zapowiadał tą piosenkę, o, tak się nazywa. Zapowiadał tą piosenkę i teraz nam w końcu opuścili ją, opublikowali, więc jest git. A więc co, w ogóle ten odcinek pojawia się z opóźnieniem, nie wiem jakim, ale mi chodzi dniowym, bo Team X już wstawił kilka dni temu tą piosenkę, a jak będziemy nagrywać, to wam powiem ile, wiecie, to komentować, to wam powiem ile, ale okej. Tak, ale już nie będę przedłużał, więc to subcie, lajkujcie, komentujcie, bo możecie subować ten kanał. Fajnie jakbyście subnęli, bo tylko faje nie subują. Jeżeli nie chcesz być fają, to jeżeli nie chcesz być fają, to subuj, a jeżeli chcesz być fają, to nie musisz subować. A więc co, mam nadzieję, że ty nie jesteś taką fają jak kamerzysta. Nie? Nie? Miejmy nadzieję, że nie. I subujcie, lajkujcie, komentujcie, a już was zapraszam do oglądania. A i z góry przepraszam za swój głos. Dzisiaj nie jest idealny, w ogóle nie jest idealny. No. A no i bym zapomniał, ale w dzisiejszym odcinku też będziemy komentować na naszą skalę ocen. A i jakby komuś się nie podobało to, że tak komentuję, że na skalę, to niech napisze w komentarzu. I niech jeszcze napisze, że na przykład najlepiej tytuł piosenki, jaki ma skomentować, fajnie by to było, bo by mi to mega pomagało i w sumie to jest moja ulubiona seria na tym kanale, czyli komentary, więc piszcie w komentarzach, jakie mam skomentować. Okej, dobra, więc co, jesteśmy i mamy Team X Ballet, Official Music Video.
Był opublikowany 8 września, więc no dawno temu. Ja nagrywam 11, wy to oglądacie 12. Oczywiście jak ja to nagrywam, to oczywiście jest rocznica 20 rocznica, pewnie wam mówili to wszędzie, ale 20 rocznica ataku na wieżę, dwie wieże MTC w Nowym Jorku. Więc no, honor dla poległych, ale dobra, o tym już nie będę mówił, bo chyba każdy to wie. A i co? I to walamy się do komentarzy, czyli czytamy moją ulubioną część. I co? Mamy nowy, no dobra, i mamy nowy super nutkę Ariana Matri Martel Aria. Super nutka, więc git 51 komentarzy, a Patrycja Mołczanow. Lecimy z tym baletem. Aha, no dobra, komentują sami siebie. Sobie komentarz nabijemy, okej. Mania i Patty Sztos. Mega nutka, każdy wypadł dobrze, brakuje trochę nas, ale wiadomo, gdy miała uczyć się nowej piosenki i ją nagrać. Więc tylko na głowie, aha, dobra, bo mi ten no. Okej, dobra. Jedną z lepszych Patty totalny sztos, Patty i Shio to zaśpiewali, aha, okej. Adios Julka dzisiaj bez boysa, lecz to nie jego wina. Balet Shio dzisiaj bez laski, lecz to nie jej wina. Aha, okej. Aha, dobra, czyli tu wygląda na to, że Shio nie zaśpiewa, no tak, Adios nie zaśpiewała, tutaj Julka nie zaśpiewała w tym, więc no, to było w sumie porównanie. Koks. Nie no, ale trzeba przyznać, że instrumental pierwsza klasa, okej. Mani Patty rozpierdzielili to. Patty mają lepiej, fajny vibe, okej, no dobra. No to co, możemy sobie zacząć słuchać, o. Bo w sumie mamy już to skomentowane, czyli że mniej więcej w miarę okej, komentarze git. W ogóle powinienem się nauczyć nagrywać o lepszych godzinach, tak żeby mój głos nie został zryty, wiecie, nie? Co chodzi, ale okej. Jeszcze zanim to subskrybujcie, komentujcie, nie przedłużam i słuchamy. Okej, dobra, jak widzieliśmy przed chwilą, to ja bo przez chwilę cięcie, przepraszam, no przez przypadek kliknąłem, ale okej, widać, że to było nagrywane tutaj, pięknie widać w czasie koncertu, jak wychodzili na jakiś koncert.
No tak. A, przypomniałem sobie, to była ta piosenka z koncertu, która miała być na koncercie. Ona była jako +1, ale wiecie, że dodatkowa piosenka, którą najpierw przedpremierowo słuchali ci, co byli na koncercie. To teraz zobaczymy, czy się opłacało.
Owszem, aperoli dla teamu nalej. Co dnia się bawię jak na karnawale. Skacz z nami teraz, nie pora na żale. Dzisiaj z dziewczynami uderzam
Monia, uuu. W ogóle piosenki ostatnio były dobre, więc ciekawe, jak będzie ta, ale Monia śpiewa podobnie jak Murcix. O. Tak mi się skojarzyło bardziej Murcix, nie? Z ekipy, no podobnie to było już po tych 20 sekundach to skopanie, czy po jej pewnie 5 sekundach jej zwrotki.
w balet, balet, balet. Widzę las rąk, kiedy wchodzę na salę. Balet, balet. Dzisiaj usłyszą nas na każdej z planet.
Dwie nuty w miesiącu, daily i trasa. Dla was to fun, a dla nas to praca. 9 influencerek.
Influencerzy i praca, weźcie, to jest hobby, a nie praca. Tutaj się nie da narobić, serio, jedynie że z montażem, ale to oni nie montują, więc tu nie idzie jak się napracować.
Tu zapraszam, lecimy w domu X wyżej niż
W sumie beka z nich.
NASA. Ja prosty chłopak, nie słucham Lil Nasa. Team to rodzina, coś więcej niż kasa. Shot bez popity, bo kluczami macham. Czuj się jak u siebie, mi casa su casa.
Balet, balet to jest taka ten. To jest chyba taki refren, balet, balet. No to trochę słaby, no. No więc no. Więc refren no jakoś nie za dobrze. W ogóle mogła się teraz jakoś nagranie poprawić teledysku, bo po prostu zmienimy sobie jakość odtwarzania. No i teraz jest lepsze niż wtedy była, bo się skapnąłem.
Oh really, they be so silly. Party na white, nie na Polo TV. Zakładam Nike w drodze po pierwszym mili. Włączasz te kawałki i cię dziwi, że to Timmy. Nie mów.
Aha, oh really? Czekajcie. Czekajcie, to muszę znaleźć.
Oh really?
Oh really, rodzice mnie skrzywdzili, jest to taką lekcji, której nie wykształcili. <laughs> Od razu ta przeróbka mi się kojarzy, nie? Więc no, ale w sumie oh really to nawiązanie do pierwszej piosenki, co nie za dobrze, bo to jest to samo praktycznie, ale w innej piosence.
They be so silly. Party na white, nie na Polo TV.
Oh really? SD, nie. Oh really? Rodzice mi jestem taką lekcję, której nie wykształcili. No i to jest tak podobnie. Ja bardziej znam tą przeróbkę niż to znaczy tą zwrotki przeróbkę niż oryginał, <laughs> więc no serio, okej.
Zakładam Nike w drodze po pierwszy mili. Włączasz te kawałki i cię dziwi, że tu Team X. Nie mów do mnie Charlie, to nie ta sama party. Nie widzisz tu gwiazdy, lecz znam dobrze znaki. Pracowite panny wsiądą do G-klasy. Od małych festiwali aż do wielkiej trasy.
Dzisiaj bez laski, lecz to nie jej wina. Po koncercie z ziomalami na drina.
A i było to bez laski, to nie wina, więc jak tutaj bez to adios nawiązanie to do różnych piosenek, nawiązanie w tej piosence, serio, ale że tak tej Patrycji, no to trochę słabiej.
Ty nie pal wrotek, tylko je odpinaj. Wstaję bez kaca, się praca zaczyna. Zawsze marzyłem, by grać i nagrywać. Mamy numery w ulubionych stylach. Upływa chwila i już nowy hit lata wszędzie po streamach.
Tydzień koncertowych
W sumie się fajnie wyszedł w tej piosence. Teraz czaro.
wrażeń, czają się, no bo chcą ze mną na bazę. Poznałem branżę, wiem, rzadkie w niej zaufanie. Relacyjnie
A i w ogóle cały czas te utwory z teledysków się skapnę, no, znaczy z piosenek, więc w sumie oni się tak bardzo, bardzo nie napracowali, jak to robili.
tylko na Instagramie. Balet, balet, muzyka i taniec. One wpatrzone we mnie jak w obrazek.
A wpatrzono w niego jak obrazek, no i to jest słabe.
Balet, balet, muzyka i taniec.
Jak wiecie, szybko mi się, że nie jest przystojny.
I Johnny Walker niech popłynie w kranie.
O, Julka. W sumie Patrycja fajnie wygląda. O, tutaj wszyscy. Ale widać, jak oni schodzili, serio schodzili wszyscy razem z sceny. Trochę takie głupie. Aha, dobra, koniec. W sumie jest jeszcze coś przez 3 sekundy, więc no. Okej. Okej, dobra, więc co? Jesteśmy w tabeli końcowej i co widzimy? Miniaturka, miniaturka patrzałem. W ogóle jak moje wrażenia? Wrażenia git. Piosenka, czy usłucham to drugi raz, wątpię, bo był balet, balet, refren mega głupi, ale dobra, to później. Teraz miniaturka. Miniaturka była spoko, bo oni byli wszyscy, choć mogli być tylko ci, co śpiewali, ale byli wszyscy to na scenie, na koncercie, więc za bardzo się nie nastarali, bo strzyknęli fotę i tylko dostawili tak. Coś tam może rozjaśnili ich, no ale wątpię, żeby tak. Więc no w sumie takie słaba miniaturka, więc takie bym walił. Ile by mógł być? Tak na 10 to bym walił 6, bo się nie nastarali, albo 7. 7 na 10, bo się nie nastarali, choć fajnie wygląda miniaturka. To są wszyscy oni, ale się nie nastarali, słabo zrobili, więc no mniej więcej tak by mogło być. Teledysk też się nie napracowali, wycięte utwory z różnych filmów, wiecie, momenty z różnych filmów, co oni tam postawiali sobie, bo stawiali jakieś filmy z tych koncertów, więc no oglądałem jeden, jeszcze nie cały, bo to było takie cringe, czarki cringe'u mnie przechodziło, jak ja to oglądałem, więc no takie słabe, więc słabo, słabo, więc no na pewno tutaj nie będzie 7, tylko bo to były wycinki, nie, no to słabo. To jakieś, znaczy musieli montażyści wycinać się, tak żeby pasowało, no ale to i tak nie było dobrze, więc takie 7. W sumie tutaj bym nawet walił 6, bo to się nic nie napracowali. Żadnej choreografii, tylko balet, balet, choć fajnie to wyglądało, pasowało, ale jednak nie napracowaliście. To samo, no, to samo. Tekst, tekst. Tekst nawet spoko. Znaczy, no prawie, bo to tamto nawiązywanie do i to zeszłych piosenek. Znaczy się fajnie zrobił, że to tereny Malaski, a to nie było boje, nie? Fajnie, ale znaczy Siowi to fajnie napisali, ale no Patrycji, że nawiązał do zeszłej piosenki, a też ten refren balet, balet, takie dziwne, dziwne, więc też nie było szału, dupy nie robi, dupy nie urywa, szału nie robi. Więc tutaj też bym walił tak 6, 7, 6, 7, 7. No jednak jest napisanie, no trudno na pewno napisać piosenkę, bo sam próbuję, znaczy nie próbuję, tylko sobie wymyśliłem już sobie, zapomniałem zapisać, więc to ja nie pamiętam kompletnie, jak on spisał, no ale serio słabo bym powiedział, znaczy no nie za ciekawie tekst, wiecie, nie, bo to balet, na pewno ten refren ci na jednym punkt, choć pasował do tej piosenki balet, balet, choć w sumie nawet nie naciągam, nie wiem, do czego służy to słowo Dlaczego, po co, na co? To nic z baletem nie było związane. Oczywiście wiem, że w piosenkach tak nie musi być, no ale serio trochę głupio. Za to jeden punkt mija, za powtórzenie słów też piosenek, co też do końca nie pasuje, też jeden punkt mija, więc zostaje jeden punkt za ich wykonanie. <laughs> No dobra, no 8, ale 7 dam, bo tak powinno być. Więc ocena końcowa wychodzi 7 plus 6 plus 7 równa się 20 dzielone na 3 równa się 6,66, więc no tak sobie zapisujemy, czyli zapisujemy sobie dwie opcje, czyli tak jak ja sądzę, czyli 6,66 tutaj, czyli tutaj, no, czekajcie, nie, co zrobiłem, no dobra, tak, albo, a moja wersja, czyli taką jaką ja bym dał z serca, to ja bym dał tak mniej więcej 7. 7, myślę, że dobre by było 7 na 10, 7. No tak, no po prostu nie mój typ muzyki. Znaczy, no głównie przez to 7, 7,5. No ale głównie 7, no. Nie mój typ muzyki, takie trochę dziwne. Choć sobie, dobra, dam 7,5. I 7,5, więc no możecie sobie wybrać i napisać w komentarzu, za czym bardziej jesteście. Czy za 6, czyli tą, czy za 7, tą, którą ja jestem. Bo ja jestem za tą i w sumie za tą bym się trzymał, bo jak ktoś jest za tą, może napisać tą, a jak ktoś jest za tą, może napisać tą. Więc fajnie, jakbyście napisali. Czyli jak ktoś jest za tą, niech pisze o tak. Może innym kolorem. Ok, tutaj jak ktoś jest za tym, a jak ktoś jest za tym, czekajcie, o, a jak ktoś jest za tym, niech pisze coś o takiego. No i będzie git, wtedy każdy będzie wiedział. Niech pisze niebieskim, albo po prostu wiecie, piszcie, a ja będę wiedział, że czym jesteście, bo ja w sumie jestem bardziej za tym, a no możecie napisać za tym, więc no, będzie git. W sumie, jak ktoś tak napisze, w następnym odcinku podam wyniki, więc no fajnie, jakby ktoś napisał. No i co, spotkamy się w Minecrafcie. W sumie tutaj, jak już się spotykamy w Minecrafcie, to jest w sumie moja ulubiona chwila, bo nie muszę nic mówić już więcej. Takie najtrudniejsze mam już za sobą, czyli skomentowanie, ocenienie i sprawdzenie. No ale w sumie W sumie jestem od tego, żeby tak, znaczy nie jestem od tego, tylko tak robię, bo w sumie lubię to robić. Nie powiem, że nie. Podoba mi się, fajne to jest mega koks, że takie coś ja po prostu mogę robić i że to się ogląda, więc mega z góry dziękuję. I fajnie w sumie jakby ktoś subnął mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robi. Bo byłoby to fajne, miłe, spoko i piękne. A więc to jeżeli wy jeszcze nie subujecie i nie chcecie być bałwanami, to zasubskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, i subskrybujcie, komentujcie. A ja już wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, a i najważniejsze, piszcie swoje na przykład propozycje do następnych odcinków, jakie mam zrobić, żebym no po prostu wiedział, czy jeszcze jakiś nagrać, czy nie. Jak jesteś widzem i oglądasz ten film, to spróbuj, napisz, nic się nie stanie. Ja na pewno skomentuję, albo bynajmniej się postaram. Na pewno nie przejdę obok tego obojętnie, a w sumie jakby nawet to ułatwiło, bo w sumie nie komentuję tego za często, po prostu lubię to robić. Więc no, napisz swój komentarz, jeżeli chcesz, żebym coś takiego robił. I no, subskrybujcie, komentujcie, widzę, że villagery więcej nie chcą. A więc co, ja już się z wami żegnam. Naprawdę, subnijcie, napiszcie swój komentarz. A już się z wami będę żegnał. Z tej dziury, o. Ja się będę z wami żegnał, więc wy naprawdę zasubskrybujcie mój kanał. A ja już się z wami żegnam, subskrybujcie, komentujcie. I na razie, cześć, pa, pa, pa. Na razie. Serio, pa, pa. I piszcie swój głos w komentarzu.